Masz znajomego, który cię denerwuje, albo po prostu chcesz zrobić pranka swojemu koledze, lecz zbytnio nie masz pomysłu, w jaki sposób go zdenerwować? Jak tak, to idealnie trafiłeś, bo ja jestem Gibbon i pokażę ci 15 ciekawych sposobów, które na pewno ci pomogą. Więc już teraz zostaw łapkę w górę, bo 15 tysięcy i biorę się za szukanie kolejnych sposobów na strollowanie kolegi. Na start, jak zawsze, zacznijmy od naprawdę prostego pranka, który wymaga trochę czasu i kreatywności. Polecam najpierw dowiedzieć się, jakiego biomu twój znajomy nie lubi najbardziej. W moim przypadku jest to pustynia, więc nie pozostaje mi nic innego, jak wybrać się właśnie na pustynię, zebrać tyle piasku, ile jestem w stanie unieść, do tego parę kaktusów i wrócić pod jego dom. Następnie przystąpić do zamienienia całego tego pięknego dirta na piasek. Teraz jeszcze parę kaktusów i gotowe. Uwierzcie mi, że będzie w szoku. Obserwer, czyli genialny przedmiot, który został dodany wraz z wersją 1.11. Z jego pomocą jesteśmy w stanie wykonać naprawdę proste pułapki, które zaraz Wam przedstawię. Pierwsza pułapka z nim związana będzie banalna, a na dodatek zaskoczy Twojego kolegę. Jedyna rzecz, jaką musimy zrobić, to podmienić blok, na który są postawione drzwi, na obserwer, a kratkę niżej dać TNT. Jeżeli chodzi o ilość, polecam włożyć wedle uznania. Ja daję tylko jedno TNT, bo lubię Draviusa. Przed nami kolejna pułapka, do której wykorzystamy obserwer i działa na tej samej zasadzie co wcześniej przedstawiona pułapka, tylko tym razem damy ją pod łóżko. Gdy nasz słodki prosiaczek wstanie, to uwierzcie mi, że obsra zbroję ze strachu. Chyba każdy, kto gra w Minecrafta, posiada kopalnię. Przecież trzeba mieć jak zejść po surowce. Większość graczy tworzy tego typu zejście, czyli jeden otwór, aby szybko dostać się na sam dół, a drugi sprawnie pomaga nam dostać się na samą górę. I teraz pytanie do Was, czy ktoś z Was za każdym razem sprawdza, czy na dole jest woda? No pewnie nie i na tym właśnie będzie polegał kolejny prank. Zabieramy wodę i stawiamy lapis, który świetnie wykona swoją robotę. Teraz nie pozostaje nam nic innego jak czekać, aż ktoś wpadnie w naszą pułapkę. Szybko zbieramy jego przedmioty i wychodzimy z gry. Proste? Jasne, że proste.
Jedną z najgorszych rzeczy, która może wydarzyć nam się podczas grania w Minecrafta, to moment, gdy chcemy wejść do Netheru, a tutaj creeper. Czasami nie mamy nawet chwili na reakcję, a nasz portal już jest zepsuty. W sytuacji, gdy nie posiadamy ze sobą zapalniczki bądź innego przedmiotu, którym możemy odpalić portal, jesteśmy w czarnej. Jedyna opcja na to, żeby się wydostać, to albo liczyć na to, że w skrzyniach znajdziemy coś, czym możemy odpalić portal, lub gdy na pomoc przyjdzie nam ghast. Co prawda nie będziemy ciągnąć creepera do netheru, bo jest to mega trudne, ale stworzymy prosty mechanizm, który go zastąpi. Do jego wykonania potrzebujemy 4 płytek naciskowych, 14 redstone'a, 6 obserwerów, 2 dispensery i TNT. Teraz musimy namówić znajomego na wspólną podróż do Netheru i upewnić się, że nie ma ze sobą zapalniczki. Teksty w stylu masz może zapalniczkę albo czy pożyczysz mi zapalniczkę powinny zadziałać. Gdy już wiemy, że nie będzie miał jak wrócić, zostaje nam tylko pozwolić mu wejść jako pierwszy, a reszta pójdzie już jak spłatka. Tak w ogóle to będzie mi bardzo miło, jak zostawisz suba, bo chyba po tym odcinku stracę przyjaciela. Czego się nie robi dla widzów. Nie wiem, czy wiecie, ale przy pomocy nici jesteśmy w stanie naprawdę dobrze strollować znajomego. Jedyne, co musimy zrobić, to wybrać się na jego farmę trzciny bądź bambusa, następnie zebrać plony, a na nie postawić wcześniej wspomnianą nić. Na pierwszy rzut oka jest ona totalnie niezauważalna, przez co minie naprawdę dużo czasu, zanim zrozumie, co poszło nie tak. Pierwsza godzina dalej nic nie urosło, druga godzina dalej nic. No pomyślcie, co on będzie miał w głowie, stojąc godzinę przy farmie, a ona dalej będzie taka sama. W podobny sposób możemy sprawić, żeby farma arbuzów bądź dyni naszego znajomego również przestała działać. Wystarczy zebrać zbiory i podmienić ziemię na zielony cement. Rozdymka to jedyna ryba, która może zaatakować gracza, gdy on naruszy jej prywatność. Przy tym dodatkowo nałoży na nas efekt trucizny, więc czemu by jej nie wykorzystać do strollowania znajomego? No właśnie, dlatego udajemy się na posiadłość naszej mordeczki i szukamy jakiegoś dywanu. Zbieramy dywan, niszczymy bloki i wylewamy nasze rozdymki do wody. Następnie całość zakrywamy dywanem i czekamy na ofiarę.
W podobny sposób możemy zrobić z blokami magmy, które działają w ten sam sposób, ale nie będą tak efektywne jak rozdymki. Redstone Ore jest kolejnym świetnym surowcem, który idealnie sprawdzi się do robienia pułapek. Przedmioty, które będą nam potrzebne, to obserwer, TNT, dywanik i redstone. Na początek kładziemy redstone i na niego wykładamy dywanik. Następnie pod nim dajemy obserwer skierowany w dół i wykładamy TNT. Ilość zależy od tego, jak bardzo nie lubicie danej osoby. Chowamy się w bezpieczne miejsce i czekamy, aż nasz cel wejdzie w pułapkę. Stworzenie takiej pułapki zajęło chwilę, a efekt jest niesamowity. Zdobądź jak najwięcej znaczników i nazwij je wszystkie Dinnerbone. Używając znacznika na jakiegokolwiek zwierzaka, odwrócimy go do góry nogami. Najlepiej odwrócić w ten sposób wszystkie zwierzęta, jakie posiada nasz kolega. Gdy to zobaczy, będzie w totalnym szoku. Macie ziomka, który mieszka na pustyni? Jak tak, to ta pułapka sprawdzi się idealnie. Potrzebne rzeczy do jej wykonania to TNT, piasek i płytka naciskowa. Kopiemy dziurę na głębokość 20 kratek. Wykładamy TNT i wracamy na górę. Kolejnym krokiem jest podłożenie TNT w tym miejscu i zasypanie go piaskiem. Teraz musimy dołożyć płytkę i już po chwili możemy się śmiać z osoby, która w nią wejdzie. Posiadasz nadmiar sadzonek w skrzyni? Spokojnie, dzisiaj pomogę Ci się ich pozbyć. Weź wszystkie sadzonki, jakie posiadasz i zasadź je wokół domu osoby, którą chcesz strollować. Im więcej posadzimy sadzonek, tym lepszy efekt uzyskamy. Przydatna również będzie mączka kostna, która przyspieszy proces rośnięcia drzew. No kto by chciał mieć dom w tak zagęszczonym lesie? End Crystal jest chyba najbardziej porąbanym przedmiotem w całej grze, jeżeli chodzi o trollowanie w Minecrafcie. Aby go stworzyć, potrzebujemy 7 bloków szkła, oko kresu i łzę gasta. Co najlepsze, gdy taki przedmiot postawimy, nie jesteśmy w stanie go zebrać, bo jakakolwiek interakcja z tym przedmiotem powoduje jego eksplozję. Nic tylko wytworzyć z 3 takie bomby i rozstawić je w mieszkaniu naszego wroga. Gdy to zrobimy, taka osoba ma tylko dwie opcje: wynieść się z mieszkania i zrobić sobie nowe, albo po prostu wysadzić mieszkanie i je odbudować. Nikomu nie życzę takiej pułapki. Sorki, Drawiusik.
Na koniec mam dla Was naprawdę przyjemny sposób na trollowanie. Wystarczy stworzyć tajną bazę w domu naszego znajomego. Gdy nasz kumpel wybierze się w podróż, sprawdzamy, co ma w skrzyniach i zabieramy mu nowo nabyte surowce. Co najlepsze, jego skarby będą tuż pod jego nosem. Natomiast jeżeli nie masz pomysłu na zrobienie tajnej bazy, zapraszam Cię na ten oto odcinek. Nie zapomnij zostawić suba na kanale, wbij na Discord Nice One Team. Cześć!